Witam w kolejnym odcinku i chyba już ostatnim, tak mi się zdaje, Ace'a Ventura, Let's Playa z Ace'a Ventury, psiego detektywa. No i idziemy dalej.
Panie Ventura, proszę pozostać z wycieczką.
Tak, zwiedzamy dalej bawarskie zamczysko tego grubego ziomka. No to w takim razie chodźmy za nim.
A, jak się panu podoba moja prywatna kolekcja? Sam Wagner nigdy nie był otoczony takimi zwierzętami jak te niedźwiedzie, kozy, woły piżmowe i gepardy. Zauważy pan, że akustyka w tej pieczarze jest najlepsza na świecie?
Tak, wystarczająco, aby uszy zwiędły.
Jest pan denerwującym małym człowieczkiem. Nawet jeśli pana wiedza i zdolności pozwalają panu zrozumieć głębię tego, co tutaj stworzyłem. Czy lubi pan operę, panie Ventura?
Uwielbiam to! Chlanie browaru, akordeony, polka do świtu. Ups, to nie to. Opera, opera, ach tak! Pomijając kretyńskie wycia, beznadziejne kostiumy, całą emfazę i siedzenie przez pięć godzin na niewygodnych, obleśnych miejscach, pomijając to wszystko, ubóstwiam operę.
No cóż, ja jestem maniakiem, jeśli chodzi o moje opery. Mieszanka wspaniałej muzyki i zapachów zwierzęcej sierści działa na mnie niezwykle odprężająco. Ta sala koncertowa wraz z najrzadszymi okazami zwierząt jest niesamowita. Proszę nie krępować się przy poznawaniu mojej menażerii.
A, no i teraz musimy poznać wszystkie zwierzątka, które są tutaj gdzieś yy, pozamykane. Margwaj. Dobra, to idziemy od początku.
Rzadko widywany Hellbender w przeciwieństwie do swojej nazwy nie jest pijaczyną szukającym dymu w spelunach, tylko dużą zielonoszyją salamandrą wodną występującą w dolinie Ohio.
Salamandra wodna? Nie mam pojęcia, jak to wygląda. To trochę jak żółw wygląda przez te kraty.
Muniak, pochodzący z południowej Azji i wschodnich Indii, lepiej znany jako szczekający jeleń. Jako taki jest wspaniałym psem obronnym.
Szczekający jeleń. Dalej. Margwaj.
Margwaj, mały amerykański kot przypominający ocelota występujący na terenach od Teksasu do Argentyny. Lubi chińską kuchnię. Nie lubi spoconych grubasów z głupim wąsikiem.
He. Co dalej? Co dalej mamy? Tutaj po lewej. Kobra królewska.
Królewska kobra dochodzi do osiemnastu stóp długości i wręcz uwielbia słodkie dźwięki fletu.
A uwielbia grubasów? Nie?
Nie.
Nie.
No to coś jeszcze tutaj mam nacisnąć.
To się nie ruszy.
To też się nie ruszy.
Daj spokój.
To nie.
Nie.
W C też nie.
Wyłóżmy karty na stół, panie Ventura. Jest pan psim detektywem mającym trudności z zapłaceniem czynszu. Czy nie jest pan zmęczony marnowaniem swojego niesamowitego umysłu i talentu dla zwierząt?
Nie.
Nie musiałby się pan już nigdy więcej martwić pieniędzmi. Mógłby pan spędzić swoje dni na poszukiwaniu najrzadszych stworzeń na ziemi.
Jest to dość szczodra propozycja, Lardupku, i po długim namyśle moja odpowiedź brzmi: odwal się i spadaj na drzewo.
Najwidoczniej pan Ventura nie jest człowiekiem rozsądku. Zabierzcie go do pokoju gościnnego. Nasza opera zacznie się o ósmej. I szczerze doradzałbym, aby do tego czasu zmienił pan zdanie, panie Ventura.
Ach tak? A ja szczerze bym ci doradzał, abyś nie zostawiał tylu ostrych przedmiotów na wierzchu, kiedy masz w domu gości. Spike, posiekaj ich.
Mm.
Spike! Hej, Spike! Wracaj tu, ty mały pokręcony małpiszonie! Pamiętasz o klauzuli dotyczącej ucieczki w kontrakcie? Obniżę ci pensję! Jesteś małpą czy myszą? Zwykły tchórz!
No i pokój gościnny, jak tralala. Łóżeczko, wszystko jest. Możemy się tutaj zatrzymać. No dobra, trzeba uciec. Zobaczmy, czy przez szafę się da.
Cóż, chyba Lardus niezbyt często zabawia gości. Ja.
No, albo w ogóle się nimi zajmuje, jak tutaj wrzuca ich do tego pokoju. No to w takim razie co? Spadamy, nie? Przez okno.
Nie patrz w dół! Mówię, nie patrz w dół!
Skąd my to znamy, nie patrz w dół. Idź, idź, Ventura. Spokojnie, spokojnie. Dalej, dalej, dalej. Jeszcze dalej. I tutaj mamy taką... Hmm, ratol... <laughs> Latorośl. Miałem powiedzieć winorośl w ogóle, ale raczej to winogrono nie jest. Winne grona. Się tak ładnie nazywa, nie? Winne grona. Ładnie. I co mamy na dachu? Antenę.
No, no. Niezły z ciebie talerz.
No. A co nam powiedział nasz kolega hippies? Żebyśmy ustawili współrzędne satelitarne.
No popatrz. Woodstock miał rację co do sytuacji satelitarnej. Widocznie nie stracił aż tak wiele komórek mózgowych w latach sześćdziesiątych. Muszę zmienić koordynację tego maleństwa. Teraz albo nigdy.
No i to mnie czasami denerwuje w przygodówkach, że raz kliknąłem i on tego nie zrobił. I patrzcie, jeszcze raz muszę to samo zrobić.
Patrzymy na dwieście czterdziesty siódmy stopień długości i sto dwudziesty stopień szerokości. Oto nadchodzi!
Na żywo z zamku Grubasa! Jest sobotnia noc ze waszym prowadzącym Ace Venturą psim detektywem.
No i chyba już, nie? Chyba już ustawił, mam nadzieję, że trzeci raz nie trzeba będzie naciskać. To jest dosyć irytujące, nie? Raz nacisnę, on się nagada, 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 a nie zrobi tego, co trzeba. No ale tak to jest chyba z Ace'em już normalnie. Mhm. Schodzimy, Ace. Teraz trzeba się dostać... Um, gdzie? Aha, no tak. Najpierw trzeba było zdobyć te, znaczy przestawić a, antenę na te współrzędne satelitarne, które były nam dane. A teraz trzeba się włamać jeszcze do serwera. Hopsa, tutaj. No, na dół, na dół, na dół! Nie na górę, na dół! I to były chyba te drzwi. Znaczy drzwi. Okno w sumie. Takie dziwne w sumie okno. Okno jak drzwi. Na balkon bez, bez barierek. To jest kapa. I co? Nie ty!
To się nie ruszy.
Okno! Yeah! E, tutaj wszystko chyba przejrzeliśmy, nie? Tu były te takie dziwne rzeczy. Dun, dun, dun. A wiecie, gdzie jest ukryte laboratorium Dextera? No właśnie. Wy nie wiecie, ale ja wiem, zaraz wam pokażę. Schodzimy tutaj na dół. W ogóle mały ten zamek, nie? Wygląda tak z tej perspektywy. I co szukamy? I co szukamy? Rycerz w lśniącej zbroi. Haha! Jest. Dzień dobry, panowie.
Jest! Pokój komunikacyjny.
No i trzeba teraz się włamać do panelu kontrolnego, tutaj gdzieś.
To jest to. Takie jak opisał Woodstock.
Dokładnie takie samo.
Pora zgarnąć manatki i spływać stąd.
I tu mamy kolejną idiotyczną zagadkę, chyba jeszcze gorszą niż to układanie tych, yy, tych głów, tych, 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 tego totemu. Dlatego, że no jest dosyć to poryte. A tak. Mm, zaraz, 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 zaraz. Tak. Ojej, a ja tutaj mogę, patrzcie, mogę tutaj zmieniać. Mogę zmieniać tutaj te. A no tak, bo wiecie co, bo my musimy dojść do... Tutaj jest wyjście, a tu jest wejście. I my musimy dojść, no jak zwał, tak zwał, prawda? Od jednego miejsca do drugiego miejsca. W taki sposób, żeby poruszać się po tych kreskach, żeby były one zgodne z tymi kulkami. Na tych kulkach możemy zmieniać kolor. Dlatego tak, tu, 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 no niech będzie tu. Um, hmm, hmm, hmm.
O, teraz... O, właśnie, tutaj mamy te same niebieskie. Później możemy... Co tutaj zrobić? Tutaj możemy zrobić na biało? Nie. A to... O, na czerwono możemy zrobić. To na czerwono możemy zrobić. Tu jest już czerwone. Jak tralala. Tu z kolei... Nie? Na biało, tak? Na biało, biało jest. Okej. Mhm. Na zielono, na zielono. Fantastycznie. Tu na czerwono i teraz tak, tu albo tu. Ale tutaj mamy czerwone. Więc, więc jest okej. Mm. Czerwone, super. Czerwone, a tu damy czerwone? Damy czerwone. Tu damy... Jest! No tak. I teraz co? Teraz tu czerwone? Nie da rady czerwonego? Tu jest tylko czerwone, tak? Hmm. Chyba że dalej pójdziemy. Żółte. Żółte, żółte. Tu możemy dać jakie? Niebieskie, niebieskie, jest. Później tu zielone, zielone. Tu możemy białe. O, czerwone, super. Tutaj jakie białe. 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 I niebieskie, niebieskie. Jesteśmy gdzieś już tutaj blisko. Czerwone, czerwone. No, i tu było zielone. Yeah! Baby. No już! Wychodzimy, wychodzimy, wychodzimy!
Wow! Czasami nawet sam siebie zadziwiam. Uuu. Gdyby tylko Spike mógł to widzieć. Mucha do pająka, mucha do pająka, odezwij się. Pająku tu mucha. Jestem gotowy. A danie główne jest na talerzu. Bez odbioru.
Yeah, baby! Idziemy dalej w takim razie. E, gdzie tym razem? No, zwiedzając y, ten zamek wcześniej, poszliśmy na wycieczkę, no i wchodziliśmy tędy. O, o, Ace, nie wchodź tam. A nie mówiłem!
Wiem, że to wygląda kiepsko, ale jest proste wytłumaczenie, które wkrótce wymyślę.
No kurczę, fajnie się zapowiadało, tak? Kobieta nas przykuła do jakiegoś stołu, no ale tutaj już się skończyło, bo sobie poszła.
No cóż. Eee. O nie, grubas idzie, a my jesteśmy przypięci do stołu. Masakra.
Wygodnie, panie Ventura. Nie będę już pana trzymał przy życiu. Więc ten laser operacyjny przetnie pana na pół.
Przetnie? Naprawdę? Wyglądam dużo lepiej w innych konfiguracjach, a najlepiej to tak, jak jestem, z małą ozdóbką przy boku.
Muszę już iść. Nie mogę przegapić początku mojej opery.
Coś ci powiem. Przemyślałem twoją ofertę. Zapowiada się nieźle. Uwolnij mnie i pokaż, gdzie mam się podpisać, dobra?
Za późno. Moja oferta jest już nieaktualna.
W takim razie przykro mi, że psuję twoje małe przyjęcie, ale obawiam się, że twoje pliki są już w internecie. Więc widzisz, że w tej chwili twoje śmiercionośne bazy danych są w rękach znawców na całym świecie. Nie możesz nigdzie uciec, nigdzie się schować. Wbij sobie lepiej widelec w serce, bo jesteś przegrany.
Drugorzędny problemik, panie Ventura. Niech ci nieocenieni znawcy tu przyjadą, a znajdą tylko bardzo martwego psiego detektywa. Po prostu rano przeniosę moją kwaterę główną wraz ze zwierzętami. A teraz proszę mi wybaczyć. Idę podziwiać operę. A pan musi umrzeć. Uruchomić laser. Haha, teraz akt pierwszy. Kurtyna w górę. Żegnaj, Ventura. Spoczywaj w kawałkach. Ha, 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 ha.
Ja mam nadzieję, że moje agonalne krzyki popsują ci arię!
Drugorzędny problemik. Drugorzędny problemik.
No cóż, Spike, miło cię widzieć. Co prawda nie było cię tu, aby mi pomóc, ale kiedy ten laser zacznie mnie krajać na kawałki, będziesz się świetnie bawił. A teraz natychmiast mnie stąd wyciągnij!
Małpiszonie, mógłbyś mi nam pomóc? Co tutaj mamy? Tasak. Taska chirurgiczna.
Nie!
Bardzo duży nóż.
Spike?
Nie, raczej nie. Lusterko!
Dzięki, Spike. A za te wszystkie zmartwienia, których mi przysporzyłeś przez miesiąc Zero T V.
Da się to wyłączyć?
Nie.
Laser, nie? No to w takim razie spadamy. No co, idziemy do opery, tak? <gasps> Wszystkie zwierzęta zniknęły. Jak to możliwe? Jak to możliwe? Gdzie one są? Gdzie one są? Gdzie one są? Ej, wreszcie mi przeszedł ten Ace Ventura, kurna, normalnie przez, przez obraz. Być może to trzeba tak... O, myszką trzeba może tak klikać, klikać, klikać. Zobaczmy.
Najmocniej panią przepraszam. Muszę się udać do pewnego miejsca.
Spike, nie zrobiłeś tego! Spike, nadziej kawior.
No i co? W takim razie teraz jest nasza kolej. Kostium i idziemy.
Spójrz, Spike, kostiumy! Władca grubasów! Zapachy tłumu! Spike! Spike! Dobrze, że jestem mistrzem kamuflażu. Zejdź wszystkim z oczu, małpiszonie. Pora na mój debiut! Och, słyszę jakieś grzmoty. La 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 la. La la la.
No ja też słyszę grzmoty.
La. La.
<laughs>
O, sraczusiu.
Żaden wielki tenor nie śpiewa tyłkiem.
Do pani usług, pani Sunday.
Jak to nie?
Jesteś mój mały człowieczku.
No, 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 no. O nie! Znowu ta kobieta! Bądź miły dla Spajka, bądź okropny dla Spajka. Miły!
Ej, Spike, stary kumplu, miło cię widzieć. Zechcesz mi podać pomocną małpią dłoń?
Nie? O ty! Jeszcze raz.
Spike, mój ulubieńcu, mój małpi przyjacielu! <laughs> Pomożesz mi!
No dobra, w takim razie bądźmy dla niego okropni.
Pomóż mi, ty głupi małpi owocu badań naukowych!
Nie no, kurde. A, bo tutaj może trzeba taką y, dobrą...
Spike, mój ulubieńcu, mój małpi przyjacielu! <laughs> Pomożesz mi!
Bo tutaj chyba trzeba być raz dla niego miłym, raz okropnym.
Ogłuchłeś, Spike? Nie słyszysz trzeszczenia?
Co jest? No, co za fail! Dobra, jeszcze raz bądźmy mili dla niego, co?
Ej, Spike, stary kumplu, miło cię widzieć. Zechcesz mi podać pomocną małpią dłoń?
O, niech stoi teraz w tym miejscu. O! Super! <laughs> Haha!
Tak, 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 trzymaj, Spike!
I co teraz? Mamy już władzę nad myszką.
To się nie ruszy.
Co tu jest napisane? Zmysłowa wanella. Czy ja wiem, czy taka zmysłowa? No nie wiem, w sumie może być... O kurde! Ona znowu żyje! Jak to możliwe? Spike!
Spike, mój ulubieńcu, mój małpi przyjaciel.
Dobrze!
Tak, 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 trzymaj, Spike!
Te gesty Ace'a... A, bo dobra, nie będę się wypowiadał. To w takim razie zbierzmy tą panią i tyle. Jupi!
No dobra, koniec z tobą.
Ale jej wystrzelił! Ta scena też jest taka dziwna. Dwuznaczna. A już nie mówię o tych wzdę- wzdychaniach. Ojej. Masakra. Co tam się dzieje?
O, nie radzę wam tam wchodzić.
Oho. Cóż to się stało? Da się wajchę?
No dobra, chłopaki, idziemy. Pora na las.
Come, come to me.
To jest pomoc!
Oho. Ja się schowam za filarem i mam cię gdzieś. Bo znowu grubas chyba wyszedł i teraz będzie do nas strzelał tym laserem. No ale trzeba to właśnie tak zrobić, że on musi rozwalić te filary, a my za nimi się musimy po prostu tylko schować. Warto też, żeby nas po prostu ten e, laser nie trafił. Kolego! Mógłbyś strzelać w ten filar? No, chodź tu, chodź. Strzelaj, strzelaj tutaj. Tutaj. O, prawie. Prawie. Dajesz, gościu, no co jesteś taki ryży? Patrzcie, niby strzela, a coś, coś nie idzie, nie? O, prawie bym dostał. No tutaj, tutaj! Halo, halo! Za hala to w mordę walo.
No to może da ten filar. No. Tutaj, tutaj. Ojejku.
Nie mogę tego zrobić.
Czy ja to mogę jakoś przyspieszyć? Eee, no i znowu... Znowu jakiś bug, albo ja po prostu nie umiem się tym posługiwać. A, dostałem! O, teraz, w końcu. No. Strzelaj, strzelaj. Strzelaj, strzelaj tutaj. Tutaj. Prawie. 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 No patrzcie, co za łajza, no. Tutaj teraz jestem, no. Strzelaj w lewo. Strzelaj w lewo. Tutaj, za filarem, za filarem. No stary, co z ciebie... O, no i dostałem w dupę znowu. Czyli co, trzeba dostać w dupę, żeby, <laughs> żeby filar się rozwalił? Dziwna sprawa. To ja zejdę tutaj. Nie? Też nie chcę za bardzo? No chodź, chodź. Chodź, chodź. Hopsasa, hopsasa, hopsasa. Ileż razy można strzelać w filar takim zajebistym laserem? Tutaj. No. No. No nie, chyba muszę się wystawić jeszcze raz, żeby dostać. Bo on coś, widzę, nie kuma, żeby strzelać w te filary. No weźże, stary! No, nareszcie. Czyli jednak rzeczywiście trzeba dostać w dupę, żeby...
O, gdybym wł...
Mam nadzieję, że mnie tym nie zabije. O, widzicie? Jednak trzeba dostać, żeby filar się rozwalił. A być może jestem po prostu ryży i nic nie wiem, jak to się prze-, jak to się przechodzi. No. Dajesz, larduku! Został ci ostatni hit w ten wspaniały filar.
No. Hopsasa, hopsasa. Już, już. Dajesz, dajesz, dajesz. Gruby.
Ej! Zawsze chciałem, aby mi usunięto tę kurzajkę.
No. Auć. W lewo, w lewo. No, znowu dos... No co jest? A! No ładnie, zaraz się zablokowaliśmy. Strzelasz? Jeszcze dwa razy. Jeszcze dwa razy.
O, gdybym włożył moje ogniotrwałe majtki!
A!
Ej! Zawsze chciałem...
Chowaj się! Co za łajza. No, to będzie długie, no to będzie długie, jak mnie to denerwuje. Co to ma być? Tutaj, tutaj! No, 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 dobrze, prawie. Jeszcze. Eee, no rzeczywiście chyba trzeba dostać pod dupie, żeby te filary pękły. Bo jak widzicie, strzela w te filary, ale niestety nic to nie daje. Jest! W końcu!
Teraz!
Giń, Ventura, zdychaj!
Ciao, Larduchu!
Dorwę cię, Ventura! Nieraz jeszcze usłyszysz o Fateusie Lardusie!
No to koniec. Właśnie rozwiązałem największą sprawę w mojej karierze. Nie, żadne zwierzę w potrzebie nie zostanie bez pomocy Ace'a Ventury, psiego detektywa. Kurde, ale ze mnie kozak! No, to w porządku.
No i to widzicie, jest już koniec Let's Playa z Ace'a Ventury, psiego detektywa. Dziękuję wam wszystkim bardzo serdecznie za uwagę. Jeżeli wam się tylko podobało, to wiecie co zrobić z tym filmem. Subskrybujcie mnie, mój kanał, komentujcie, oceniajcie i łapkujcie. Także dziękuję bardzo serdecznie i do zobaczenia w kolejnym Let's Playu. Na razie, cześć!
See the man walking down the street.